No to teraz kontynuuję wejście. Musiałem wymienić kartę pamięci. Trzeba przejść przez taką małą kontrolę. Was ist das so? Ja. Checked.
Bonjour, bienvenue. Monsieur, est-ce que je peux votre pièce d'identité, s'il vous plaît?
Oh.
I D, please, passport. May I see your I D, please, passport? Carta d'identidad, por favor.
Äh, Kopie, Kopie.
Äh, pass, äh, Kopie, Kopie. Yeah, from, from this, Kopie.
You are filming?
What?
Welcome to Roland Garros.
Yeah.
<laughs> But uh, I'm sorry, but you need to go to customer service for, for them to put you a tampon for you to enter.
<laughs> Aha, ah. Okay, yeah. Uh, and then I come to you. Uh,
Because it's, it's not the same name.
Yeah, yeah.
the pass?
Uh, uh, I need to pass.
Yeah, yeah. Hmm. Yeah, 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 okay.
Uh,
Ah, you, ah,
Yeah,
Pseudokopie, yeah,
ah, yeah, yeah, please,
yeah, copy.
yeah.
ah, okay.
Yeah.
Just a moment, please.
Yeah, wait, wait.
<laughs>
Okay.
Uh, yep.
Wait a moment, please.
Okay, it's good.
Oh, wait a moment.
This is, uh, uh.
C'est bon, it's okay.
Yeah?
I see
It's okay.
Okay.
it, okay. Enjoy.
Okay.
Thank you.
Bonjour, welcome.
A, gestern hatten wir Glück.
Wow, Gott. Oh Gott.
Gestern haben wir Glück. Okej, idziemy dalej. To mamy już poza sobą. Oh ja, ist okay. Jetzt gehen wir weiter.
Musst du check, Kontrolle?
No nie jest tak, tak łatwo, nie jest tak łatwo.
Kurze Kontrolle?
Teraz check. Tu mamy logo Roland Garros. Znowu barykady. Czyli jedną kontrolę mieliśmy za sobą, teraz mamy drugą. Mm, sind komische Vogel, sie. Od razu
Est-ce qu'ils vont pas vous laisser rentrer au stade, hein?
idziemy dalej.
Non, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Avancez, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Idziemy dalej.
Good, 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 thank you.
Okej. Magazyn?
No. No magazine.
No magazine? Okay. Przy wejściu, przy wejściu, right side, what is it?
Left.
Number one?
No, this is Philippe, Philippe Chatrier und hier ist
Number one. Tu mamy Philippe Chatrier, center court. Po prawej stronie jest jedynka.
hier ist number number two and number three.
A, number two and number three.
Court number two.
Jest, idziemy dalej.
Und hier ist das Museum, da on the left side.
Idziemy. A, jest muzeum. Muzeum tenisowe. Ale to pójdziemy później. Na razie, na razie idziemy dalej. Okay, Philippe Chatrier jest na górze tam, zaraz tam wejdziemy.
Da sehen wir schon Court number one.
A, das ist court number one.
Hier. Die Stierkampfarena.
Ja, genau. Idziemy na kort numer jeden na razie zobaczyć. A, tu widzimy dzieci. Jakiś fajny piknik jest. Der berühmte Roller. Tu mamy te popularne motorki, które tak jeżdżą. Tu mamy tenis dla dzieci. Wow.
Hier Speedbox.
Okay. A, Speedbox, ja genau.
Und Smash Corner. Smash Corner.
Tutaj możemy zobaczyć, jak mocno serwujemy. A ja ze swoim, ze swoim, ze swoim barkiem to raczej ciężka sprawa. Aber du, wir sollten, wir sollten das probieren. Da bekommst du so, so, so ein, so ein, so ein Dokument, dass du so viel geschlagen hast.
Ah, ah.
Bin ich gespannt.
Hier Television.
Ja, Television. Tu cały plan. Cały plan, jak to wygląda, Roland Garrosa. To jest oczywiście Philippe Chatrier. Tam będziemy później. To jest Philippe Chatrier, a tam mamy kort numer jeden.
Komm her, wir gehen hier lang.
Kort numer jeden. Tutaj gwiazdy. O, proszę. Kai prowadzi. Przed sobą mamy kort numer jeden. Też potężny. Ski Arena, sozusagen. A to jest to miejsce, gdzie są czterech muszkieterów. Tu mamy kort, kort Philippe Chatrier, a dokładnie naprzeciwko, naprzeciwko jest kort jedynka razem z tą słynnym, słynnym ekranem. A tutaj mamy czterech słynnych muszkieterów. Cochet, Cochet, Bugnon, Union.
Melzer Djokovic.
Yeah. No i Kaj oczywiście obserwuje. Tu patrzymy urywek, to co dzisiaj nas czeka. Ekran na, na korcie numer jeden wywieszony. Melzer chyba będzie grał z Djokovicem. Nadal z Almagro. Serena Williams tam. Okej, wo ist Court Nummer äh, Suzanne Lenglen?
Dann please follow me.
Okej. So, idziemy teraz na kort Suzanne Lenglen. Tutaj są kibice. Słynna Davis Cup. I fani, którzy odpoczywają i oglądają sobie na jedynce. Idziemy dalej za Kajem, szukamy trzeciego kortu bardzo ważnego obok Philippe Chatrier i jedynki. Kort Suzanne Lenglen. Tu wszystkie gadżety różne. No już słyszymy jakieś oklaski, ale to chyba z bocznych kortów, jedynki, dwójki.
Im Hintergrund
A tu widzimy po prawej stronie cały czas Philippe Chatrier. To jest Philippe Chatrier.
noch hinten sehen wir dann schon.
Idziemy teraz, zobaczymy ganz kurz, ganz kurz, Platz Nummer zehn oder fünfzehn. Można spokojnie popodglądnąć, co się dzieje na, na korcie. Numer pięć, number five. Junioren oder so? Warte mal. Ja, nein, ja doch, Junioren. O, tu grają juniorki na korcie numer pięć. Okej. To mamy studio telewizyjne. I idziemy teraz Suzanne Lenglen. Kai nas poprowadzi. Kai führt uns zum Court Suzanne Lenglen und dann gehen wir zu Philippe Chatrier na mecz Sereny Williams z Samanthą Stosur. Tutaj możecie kupić różne gadżety. Różne. Jest, o, takie rzeczy, o, różne. Ludzie kupują pamiątki dla siebie, dla, dla swoich znajomych. Butik, butik, butik. A ja idę, przedzieram się znowu przez tłum.
Kai? Przedzieram się przez tłum. Tu mamy wciąż Philippe Chatrier. Oczywiście różne firmy, Lacoste. Można pokupywać sobie różne rzeczy. Słynni fotografowie. Logo Roland Garrosa dwa tysiące dziesięć. Studio telewizyjne jest tam na górze dokładnie. To oglądamy w telewizji codziennie zawsze. Logo Roland Garros. Wir gehen weiter jetzt. Sklepy Adidasa. Geschäften mit Adidas. Hier kann man sofort, wow, meine Schuhe erkennen hier. Von